Kiedy obudziłam się dwudziestego trzeciego maja, wiedziałam, że ten dzień będzie taki sam jak wszystkie pozostałe. Nazywam się Katarzyna, ale wszyscy mówią mi Kasia. Mam trzydzieści dwa lata i pracuję jako dyrektorka działu marketingu w jednej z największych firm w Warszawie. Mój gabinet znajduje się na dwudziestym trzecim piętrze wieżowca przy Alejach Jerozolimskich z widokiem na całe miasto. Ludzie często mówią, że osiągnęłam sukces, a ja czasami sama w to wierzę. Tego ranka sprawdziłam telefon. Żadnej wiadomości, żadnego telefonu, żadnego wszystkiego najlepszego, Kasiu. Nic. Uśmiechnęłam się gorzko. trzydzieści dwa lata i nadal ta sama historia. Pojechałam do pracy jak zwykle. Moi koledzy pamiętali. Piotr Nowak, mój szef i C E O firmy, przyniósł mi kawę i życzył wszystkiego najlepszego. Marta z działu sprzedaży przyniosła kwiaty. Nawet ochroniarz na dole, pan Tomasz, uśmiechnął się i powiedział: sto lat, pani dyrektor. Ale od rodziny? Cisza. Wróciłam do domu wieczorem zmęczona, ale spokojna. Otworzyłam Facebooka, żeby sprawdzić wiadomości. I wtedy to zobaczyłam. Na profilu mojej matki, Klaudii, wisiało zdjęcie z ogromnego przyjęcia. Balony, tort z trzema piętrami, mnóstwo gości w eleganckich ubraniach. Mój brat, Michał, stał pośrodku z szerokim uśmiechem, trzymając kieliszek szampana. Opis pod zdjęciem. Dumni z naszego Michała, dziś świętujemy jego nowy kontrakt na stanowisko kierownika w firmie budowlanej. Nasza rodzina ma powody do radości. dwudziestego trzeciego maja. Moje urodziny. A oni świętowali osiągnięcie mojego brata. Nie płakałam, nie krzyczałam, po prostu zamknęłam laptop i usiadłam w ciszy. To nie był pierwszy raz. Nigdy nie był pierwszy raz. Pamiętam, jak miałam dwanaście lat. Moje urodziny wypadały w ten sam dzień, co zakończenie roku szkolnego Michała. Rodzice zdecydowali, że efektywniej będzie zrobić jedno przyjęcie. Dla niego. Pamiętam, jak miałam osiemnaście lat. Michał dostał motocykl, ja dostałam książkę. Pamiętam, jak miałam dwadzieścia pięć lat. Rodzice wyłożyli dwadzieścia tysięcy złotych na wesele Michała. Na moje studia podyplomowe powiedziały: sama sobie poradzisz, jesteś silna. I poradziłam sobie. Zawsze sobie radziłam, ale po raz pierwszy w życiu pomyślałam sobie: dość. Dwa dni później zadzwoniła moja matka. Kasiu, musimy porozmawiać, przyjdź w niedzielę na obiad. Nie zapytała o moje urodziny, nie przeprosiła, po prostu wezwała mnie do domu. Pojechałam. Ich dom w Konstancinie Jeziornie był ogromny, z białą fasadą i idealnie przyciętym ogrodem. Dom, który mój ojciec Ryszard zbudował dzięki swojej firmie deweloperskiej. Usiedliśmy przy stole. Matka podała rosół, ojciec nalał wódki. Kasiu, zaczął ojciec, prostując się w krześle.
Michał i Zosia będą niedługo świętować piątą rocznicę ślubu. Chcemy zorganizować im coś wyjątkowego. Skinęłam głową. To miłe. Będzie to kosztowało około osiemdziesięciu tysięcy złotych, kontynuował. Myśleliśmy, że ty mogłabyś się dorzucić. W końcu dostałaś w tym roku spory bonus. Zamarłam. Skąd wiecie o moim bonusie? Matka uśmiechnęła się lekko. Michał wspomniał. Mówił, że dostałaś trzysta trzydzieści tysięcy złotych. Spojrzałam na nich oboje, na ich spokojne, wyczekujące twarze, na ich pewność siebie, że powiem tak. Nie, powiedziałam cicho. Ojciec zmarszczył brwi. Słucham? Nie dam wam osiemdziesięciu tysięcy złotych. To są moje pieniądze, zarobiłam je. I mam własne plany. Matka westchnęła. Kasiu, nie bądź egoistką. Rodzina to wspólnota. Michał by to zrobił dla ciebie. Naprawdę? Zapytałam cicho. Kiedy ostatnio Michał zrobił coś dla mnie? Zapadła cisza. A kiedy ostatnio wy zrobiliście coś dla mnie? Kontynuowałam. Kiedy ostatnio pamiętaliście o moich urodzinach? Kiedy ostatnio zapytaliście, jak się czuję? Czy w ogóle wiecie, co robię w pracy? Ojciec uderzył dłonią w stół. Nie mów do matki w ten sposób. Wstałam. Nie będę dawać pieniędzy na przyjęcie Michała i nie będę już udawać, że to jest normalne. Wyszłam, zanim zdążyli odpowiedzieć. W poniedziałek rano ojciec pojawił się w moim biurze. Sekretarka Ania zadzwoniła do mnie. Pani dyrektor, na dole jest pani ojciec. Mówi, że to pilne. Zeszłam na dół. Stał w holu w garniturze z poważną miną. Kasiu, musimy porozmawiać jak dorośli, powiedział. Nie tutaj, odparłam. To moje miejsce pracy. Właśnie dlatego przyszedłem tutaj. Może w pracy zachowujesz się profesjonalnie. W domu byłaś dziecinna. Poczułam, jak gorąco zalewa mi twarz, ale zachowałam spokój. W tym momencie zadzwonił mój telefon. Nasz największy klient, firma Polmax, miała problem z kampanią reklamową i groziła zerwaniem kontraktu wartego pięć milionów złotych. Spojrzałam na ojca. Muszę lecieć. Mam kryzys do rozwiązania. Kasiu, rodzina jest ważniejsza niż praca, krzyknął za mną. Ale ja już biegłam do windy. Spędziłam następne sześć godzin na spotkaniach, telefonach i prezentacjach. O siedemnastej, kiedy wyszłam z sali konferencyjnej, C E O Piotr Nowak czekał na mnie w korytarzu. Kasia, powiedział z uśmiechem, uratowałaś kontrakt. Polmax został, jesteś gwiazdą. Wszyscy w biurze bili brawo. Marta przyniosła szampana. Nawet ludzie z księgowości przyszli pogratulować. To był pierwszy raz, kiedy poczułam, że naprawdę jestem doceniana. Ojciec nigdy nie wrócił do biura. Tego wieczoru siedziałam w mieszkaniu i myślałam. Miałam trzysta trzydzieści tysięcy złotych premii. Pieniądze, które zarobiłam własną ciężką pracą i pomyślałam, Co jeśli kupiłabym sobie prezent urodzinowy? Prawdziwy prezent, coś tylko dla mnie. Zaczęłam szukać w internecie i znalazłam ją. Mały dom nad jeziorem w Mazurach w okolicach Giżycka. Drewniany, z werandą wychodzącą na wodę, otoczony lasem. Spokojny, piękny. Mój. Kosztował dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. Nie zadzwoniłam do rodziców. Nie zapytałam Michała o zdanie. Po prostu kupiłam go. Miesiąc później zorganizowałam małe przyjęcie z okazji inauguracji domu. Zaprosiłam Piotra z pracy, Martę i jej męża, moich przyjaciół z czasów studenckich, Agnieszkę i Tomka. I panią Kowalską, moją sąsiadkę z Warszawy, która zawsze pamiętała o moich urodzinach. Nie zaprosiłam rodziny, zrobiłam zdjęcia. Wstawiłam je na Facebooka. Podpisałam nowy rozdział. Mój dom, moja wolność, moje szczęście. W ciągu godziny matka zadzwoniła dwanaście razy. Nie odebrałam. W piątek rano dostałam es em es od ojca. Nadzwyczajne spotkanie rodzinne. Niedziela, osiemnasta. Musisz przyjść. To pilne. Pojechałam. Ale tym razem byłam przygotowana. Kiedy weszłam do salonu, wszyscy siedzieli już przy stole. Ojciec, matka, Michał i jego żona Zosia. Kasiu, zaczął ojciec, to musi się skończyć. Twoje zachowanie jest nieakceptowalne. Kupujesz dom bez konsultacji z rodziną? Ignorujesz nasze telefony? Co się z tobą dzieje? Uśmiechnęłam się spokojnie i otworzyłam torbę. Wyciągnęłam dwa grube albumy ze zdjęciami. Pierwszy postawiłam przed matką. To album Michała, powiedziałam. Każde urodziny, każde święto, każde osiągnięcie. Zobacz, ile tu zdjęć. Potem otworzyłam drugi. Był prawie pusty. A to mój album. Zobacz, ile tu pustych stron. Matka zbladła. Wyciągnęłam tablet. A to moje obliczenia. Ile pieniędzy rodzice wydali na Michała w ciągu ostatnich piętnastu lat? Ile wydali na mnie? Pokazałam ekran. Różnica była druzgocąca, prawie trzysta tysięcy złotych różnicy. Michał zawsze był waszą dumą, powiedziałam cicho. Waszą nadzieją, kontynuacją nazwiska. A ja? Ja byłam tylko użyteczna. Kiedy potrzebowaliście pieniędzy, kiedy trzeba było o coś zadbać. Ojciec otworzył usta, ale nic nie powiedział. Nie jestem już użyteczna, dokończyłam. Jestem wolna. Zostawiłam albumy na stole i wyszłam. Tym razem nikt nie próbował mnie zatrzymać. Minął rok. dwudziestego trzeciego maja obudziłam się w moim domu nad jeziorem. Słońce świeciło przez okno. Słyszałam śpiew ptaków i szum wody. Moi przyjaciele przyjechali rano. Piotr przywiózł tort. Marta przyniosła kwiaty. Pani Kowalska upiekła makowiec. Siedliśmy na werandzie, piliśmy kawę i rozmawialiśmy.
O wszystkim i o niczym, jak rodzina, prawdziwa rodzina. O szesnastej usłyszałam samochód na podjeździe. Wyszłam i zobaczyłam Michała. Był sam, trzymał małą paczkę. Cześć, Kasia, powiedział cicho. Mogę zostać na chwilę? Skinęłam głową. Usiedliśmy na schodach. Przepraszam, powiedział. Za wszystko. Za to, że byłem ślepy. Za to, że nigdy nie widziałem, jak traktują cię rodzice. Za to, że ja też cię nie zauważałem. Otworzył paczkę. W środku był stary notes, mój notes z liceum. Wiedziałam, że zaginął lata temu. Znalazłem go w piwnicy u rodziców, powiedział. Myślałem, że będziesz chciała go odzyskać. Wzięłam notes do rąk. Czułam łzy w oczach. Dziękuję, wyszeptałam. Michał uścisnął moją dłoń i wstał. Wszystkiego najlepszego, siostrzyczko. Kiedy odjechał, siedziałam jeszcze chwilę w ciszy. Potem usłyszałam kolejny samochód. To była matka. Sama. Trzymała pudełko. Podeszłam do niej ostrożnie. Kasiu, powiedziała, a jej głos drżał. Upiekłam sernik, twój ulubiony, pamiętam. Spojrzałam na nią, na jej zmęczoną twarz, na jej niepewne oczy. Wiem, że nie mogę naprawić przeszłości, powiedziała cicho. Ale może, może mogłabym być częścią twojej przyszłości na twoich warunkach? Wzięłam sernik z jej rąk. Może, powiedziałam, ale to potrwa i będzie na moich zasadach. Skinęła głową. Rozumiem. Zostałyśmy tak przez chwilę. Potem matka odeszła. Wróciłam na werandę z sernikiem. Moi przyjaciele czekali. Wszystko w porządku? Zapytała Marta. Uśmiechnęłam się. Tak, wszystko w porządku. Bo po raz pierwszy w życiu wiedziałam, że mam wybór. Że nikt nie może mi zabrać mojej wartości, że zasługuję na miłość, szacunek i uwagę. I że najpierw muszę dać to sobie samej. A co byś zrobił na moim miejscu? Czy kiedykolwiek przeżyłeś coś podobnego? A może znasz kogoś, kto przeszedł przez zdradę w rodzinie? Zostaw komentarz poniżej. Chcę poznać twoją historię. Zostaw też łapkę w górę, jeśli ta historia cię poruszyła. I zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić więcej równie poruszających historii jak ta.